Ja to nagrywam.
<laughs> Cześć!
Cześć! A to jest Flyhack. Dzisiaj z nami jest Cheater.
Cześć, witajcie, z tej strony mister Żmuda, a dzisiaj i Snajper, a dzisiaj z nami jest Cheater. Cheater ma nick, nie wiem jaki.
Już zniknął Cheater.
Już...
Cheater miał, cheater miał nick, już mówię jaki. Cheater miał nick. Zaraz tu pewnie przylezie. Czekaj, poczekamy na niego.
Snajper, gdzie jesteś?
Na parkurze stoję.
Ja też skaczę sobie.
Nie widzę se.
Dis disconnect, connect. Widzisz mnie? Widzę cię, zobacz, gdzie jestem.
Widzę cię.
I teraz patrz, jaki fail.
Dodek jeden trzy coś tam było.
Patrz, gdzie jestem.
Duxer. To tak na... W roli y, do ten... Duxer ma fly moda. O, proszę bardzo, było widać. O, znowu.
Hello.
Wyślesz to Vertezowi, tak?
T.
Czemu nie mogę wpisać T P A C C?
Dawaj.
No nie mogę.
Możesz.
Nie mogę. Uncom koma, to coś źle wpisuję.
T P A.
T P A C C. Aha! C C.
Ale konto jest frajer. Zrzucił mnie.
Mnie też. Ja to nagrałem do tego. <laughs>